Witam Cię bardzo serdecznie, Robert Oliński, kłania się z tej strony. Dzisiaj chcę się z Tobą podzielić pewną fenomenalną myślą, która może zmienić bardzo dużo w Twoim życiu, w Twoim nastawieniu do tego, jak żyjesz, co się dzieje w Twoim otoczeniu, w Twojej pracy, wśród Twoich znajomych. Chcę Ci powiedzieć, że tak naprawdę jesteś ludzkim przekaźnikiem. Jesteś, jakby to powiedzieć, ludzką wieżą przekaźnikową, która przesyła częstotliwości ściśle związane z Twoimi myślami. To myśli właśnie są odpowiedzialne za to, co się dzieje w naszym życiu. To nasze myśli kształtują nasze postrzeganie świata. Jeśli przede wszystkim chcesz zmienić cokolwiek w Twoim życiu, najpierw musisz zmienić swoją wibrację. A jak zmieniasz swoją wibrację? Wibrację swojego, prawda, twojego umysłu. A więc zmieniasz to poprzez zmianę częstotliwości swoich myśli. I nie ma innej drogi do tego. Nie ma tak naprawdę, że świat zewnętrzny nie oddziałuje na nas. To my tak naprawdę postrzegamy dzięki swoim myślom, interpretujemy przede wszystkim świat zewnętrzny. Czyli aby zmienić swoją rzeczywistość, aby zmienić swoją sytuację, czy to zarówno w życiu osobistym, czy to zarówno w pracy, prawda? Najpierw musisz zmienić swoją energię, najpierw musisz zmienić swoją częstotliwość, a dokonasz tego tylko i wyłącznie poprzez zmianę swoich myśli. Jak ktoś bardzo dawno temu powiedział, człowiek jest tym, o czym myśli przez cały dzień. Jeśli myślisz o sukcesie, to ten sukces wreszcie osiągniesz. Oczywiście wiąże się to też z pracą. Jeśli myślisz cały czas o porażce, to no, co tu dużo ukrywać, ta porażka po prostu nastąpi. Henry Ford powiedział kiedyś coś takiego, bardzo ważne słowa i zapamiętaj to, ponieważ jest to bardzo ważne, że jeśli myślisz, że coś osiągniesz, albo myślisz, że czegoś nie osiągniesz, to prawdopodobnie w każdym z tych dwóch wypadków masz rację. Dlaczego? Ponieważ to ty kreujesz swoje życie i nie zwalaj na nikogo żadnej sytuacji, która się dzieje w twoim życiu, ponieważ tak naprawdę jesteś kreatorem tego życia. Jesteś twórcą swojego życia, swojego małego wszechświata. Także zacznij od dzisiaj zmieniać to. Pamiętaj, jesteś wieżą transmisyjną, która nadaje częstotliwości, częstotliwości energetyczne, częstotliwości twoich myśli. Aby zmieniło się twoje życie, zmień częstotliwość swoich myśli. Wprowadź się na wyższą wibrację. Wprowadź się w ten sposób, żeby myśleć pozytywnie o pozytywnych rzeczach i w ten sposób zaczniesz inaczej emanować. Twoja energia się zmieni i zaczną cię wówczas odbierać inaczej inni ludzie. Zaczniesz przyciągać do siebie osoby, które emanują w tym momencie taką energią, jaką ty wysyłasz. Jest to nic innego jak prawo przyciągania. Bardzo serdecznie dziękuję Za Twój czas. To tyle na dzisiaj chciałem powiedzieć. Jeśli ten wpis bądź ten film, ponieważ jesteś na YouTubie, mnie widzisz, Ci się podoba, oczywiście podziel się tą informacją ze swoimi znajomymi poprzez media społecznościowe, tak jak Facebook, Twitter, bądź po prostu, jeśli nawet nie chcesz nic wpisywać, żadnego komentarza, jesteś, tak jak wspomniałem, na YouTubie, pod spodem są takie dwie możliwości, kliknij lubię albo nie lubię, za którykolwiek z nich jestem bardzo wdzięczny. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i życzę Ci przesympatycznego, przemiłego dnia. Do usłyszenia.